Ha. jedenastego grudnia słońce grzeje, fala się łamie, plaża pełna ludzi, ale coś czai się w bramie. Radio krzyczy, odzyskajmy swoje, S M S krąży, gniew rośnie jak pożar w zborze. To miało być tylko lato, to miało być tylko lato, tylko plaża, wiatr i słońce nad głową, ale słowa jak kamienie spadły na beton i miasto się zapaliło słowem, pięścią, głową. Flagi w rękach, piasek jak scena, na której lęk i nienawiść tańczą bez imienia. Pierwszy cios, potem drugi, tłum idzie w szał. To nie jest surfing, to jest narodowy żal.
Cronulla, jedna z najbardziej kultowych plaż Sydney. Położona w południowej części miasta, w obrębie Sutherland Shire, przyciąga nie tylko surferów, ale i tych, którzy po prostu chcą złapać oddech nad oceanem. To jedyna plaża oceaniczna w Sydney, do której dojedziesz pociągiem prosto z centrum. Mieszka tu około dwadzieścia tysięcy ludzi. Większość to Australijczycy urodzeni w kraju. Jest też sporo osób pochodzenia angielskiego, irlandzkiego, włoskiego i kilku rodaków z Polski też by się znalazło. Latem miejsce tętni życiem, plaże, kluby surfingowe, baseny oceaniczne i dzikie wydmy ciągną się kilometrami. Ale Cronulla to nie tylko słońce i fale. W dwa tysiące piątym roku to właśnie tutaj wybuchły głośne zamieszki na tle rasowym, tak zwane CRONULLA Riots. Był to trudny moment, który zmusił Australię do spojrzenia w lustro. Dziś społeczność Cronulla stara się odbudować swoją reputację jako miejsce otwarte i przyjazne dla wszystkich. Kochani, witajcie w czwartym odcinku naszych przygód z Głodnym Kangurem.
jedenastego grudnia słońce grzeje, fala się łamie, plaża pełna ludzi, ale coś czai się w bramie. Radio krzyczy, odzyskajmy swoje, S M S krąży, gniew rośnie jak pożar w zborze.
Dziś zabieram Was na spacer po cieniu, w miejsce, gdzie Australia pokazała swoją mroczną twarz i gdzie odpowiedzią na przemoc była kolejna przemoc. Bo po brutalnych scenach w Cronulli na ulice innych dzielnic wyruszyły zorganizowane grupy młodych mężczyzn pochodzenia arabskiego. To, co zaczęło się na piasku, rozlało się po całym Sydney jak pożar.
Zawsze zastanawia mnie jedno. Dlaczego gdy jedziemy do krajów muzułmańskich, musimy bezwarunkowo respektować tamtejsze zasady, ich prawo, ich religijne normy i nikt nie pyta o naszą wolność wypowiedzi czy własne przekonania? Ale kiedy niektórzy przedstawiciele tej samej kultury przyjeżdżają do krajów zachodnich, często zachowują się, jakby wszystko miało się do nich dostosować. Są roszczeniowi, domagają się wyjątków, a krytyka ich postawy bywa natychmiast nazywana nietolerancją. Czy to nie jest hipokryzja? Ten film nie jest przeciwko komuś. Jest za uczciwym spojrzeniem na rzeczywistość, bo jeśli mamy żyć razem, musimy mówić o trudnych rzeczach otwarcie, z wzajemnym szacunkiem. Niedziela, jedenastego grudnia dwa tysiące piątego roku. Letnie przedpołudnie, wschodnie wybrzeże Australii. Temperatura sięga trzydziestu jeden stopni. Cronulla, nadmorska enklawa w południowym Sydney, budzi się do życia jak w każdy inny weekend. Rodziny rozkładają ręczniki na piasku, dzieci budują zamki, surferskie deski kroją fale. Jednak tego dnia morze niesie coś więcej niż fale, niesie napięcie i gniew. Przez poprzednie dni i tygodnie w eterze buzowało. Audycje na antenie radia dwa G B, szczególnie prowadzone przez znanego, kontrowersyjnego prezentera Alana Jonesa, były areną rosnącej frustracji. Wszystko zaczęło się od incydentu czwartego grudnia. Dwóch młodych ratowników na plaży w Cronulli zostało zaatakowanych przez grupę mężczyzn, których media szybko określiły jako mężczyzn o bliskowschodnim wyglądzie. To jedno zdarzenie stało się iskrą, ale paliwo czekało od dawna. Wśród części społeczności narastało poczucie, że ich plaże są przejmowane przez grupy młodych mężczyzn z zachodniego Sydney, często pochodzenia libańskiego. Plotki, opowieści, wspomnienia z incydentów, prawdziwe lub przesadzone, zaczęły krążyć i nabierać mocy mitu. Atmosfera gęstniała. Na antenie radia słychać było głosy dzwoniących: trzeba ich zatrzymać, zróbmy porządek, to nasza plaża. Alan Jones czytał es em esy na głos. Nie protestował, nie gasił emocji, podsycał. W jednej z audycji odczytał wiadomość: zgromadźmy się w Cronulli w niedzielę. Zabierz australijską flagę, weź kumpli. Pokażmy im, że nie rządzą tutaj. Australijski Urząd Medialny, A S M A, później uznał, że jego działania podsycały nienawiść na tle rasowym.
W niedzielny poranek tłum gromadzi się na stacji Cronulla i na głównych plażach. W rękach australijskie flagi, na plecach tatuaże z krzyżem południa, symbolem narodowej tożsamości. Pojawiają się transparenty z hasłami „Weźmy z powrotem naszą plażę”. Australia dla Australijczyków. Na miejscu są nie tylko mieszkańcy Cronulli, ludzie zjeżdżają z całego Sydney, również z daleka. Przyciągnęły ich es em esy, które krążyły po mieście jak wirus. Wszyscy Australijczycy w Cronulli w niedzielę. Pokażmy im, kto tu rządzi. Zabierz flagę, nie bądź mięczakiem. Zróbmy to dla naszych ratowników. Napięcie rośnie. Wystarczy jedno spojrzenie, jeden okrzyk, jeden gest i gniew eksploduje. Około południa tłum zaczyna atakować przypadkowych przechodniów, szczególnie osoby o ciemniejszej karnacji, uznane za niewłaściwe. Jeden z pierwszych ataków zostaje nagrany. Mężczyzna zostaje powalony na ziemię i kopany. Inny obrzucany butelkami i wyzywany. To nie są pojedyncze przypadki. To brutalny, otwarty rasizm. Policja zostaje całkowicie zaskoczona. Zbyt mało funkcjonariuszy, zbyt późno. Nie są przygotowani na taką skalę agresji.
And we don't need these Lebanese or whoever wants to take it away from us.
To miało być tylko lato, to miało być tylko lato. Tylko plaża, wiatr i słońce nad głową, ale słowa jak kamienie spadły na beton i miasto się zapaliło słowem, pięścią, głową. To miało być tylko lato, to miało być tylko lato. Tylko plaża, wiatr i słońce nad głową, ale słowa jak kamienie spadły na beton i miasto się zapaliło słowem, pięścią, głową. O, o.
Yeah, emergency. All the Saint George Highway Patrol O S G cars deploy to Maroubra A S A P, please. Because I think we might need some help here.
Stoisz na ziemi, o którą walczyli australijscy żołnierze Anzac. To jest nasza ziemia.
Wiedziałem, że jedynym sposobem na opróżnienie wagonu było danie im dobrego powodu do wyjścia.
I knew the only way to clear the carriage was to give them good reason to leave.
To wtedy zacząłem uderzać ludzi moją pałką.
And I started striking people with my baton. Anyone that got hit by it obviously didn't want to be hit by it again.
Wieczorem tego samego dnia Sydney zmienia się w miasto strachu. W dzielnicach zachodnich od Bankstown po Lakembe krążą wiadomości: nie możemy pozwolić na to, co zrobili w Cronulli. W nocy grupy młodych mężczyzn z zachodnich dzielnic, głównie o bliskowschodnich korzeniach, wsiadają w samochody i jadą w stronę wschodnich plaż. W Maroubra, jednej z popularniejszych plaż południowego Sydney, dochodzi do pierwszych starć. Grupy uzbrojone w kije baseballowe i metalowe pręty atakują przechodniów i samochody. Niektóre z aut zostają zdemolowane. Ktoś krzyczy: to za Cronullę. Prawdziwy przełom następuje dzień później w Brighton-le-Sands, spokojnej dzielnicy nad zatoką Botany Bay, gdzie wiele rodzin arabskiego pochodzenia mieszka od pokoleń. sto pięćdziesiąt do dwieście młodych mężczyzn maszeruje Grand Parade. Lecą kamienie, butelki, cegły. W stronę witryn sklepów, samochodów, ale też w stronę policji. Dochodzi do starć z funkcjonariuszami. Patrolujące helikoptery krążą nad zatoką, a ulice przypominają strefę działań wojennych. I wtedy dzieje się coś, co zatrzymuje wszystkich. Przed klubem R S L, gdzie zbierają się weterani wojenni, młody mężczyzna wspina się na maszt, zrywa australijską flagę i podpala ją. Płomień odbija się w wodzie Zatoki Botanicznej. Krzyk cichnie. To nie są już tylko zamieszki. To symboliczny akt podziału narodu. Po fali przemocy policja ogłasza stan najwyższej gotowości. Ochrona zostaje wzmocniona w kluczowych punktach, szczególnie przy meczetach w Lakemba i Auburn. Na drogach pojawiają się blokady, nad plażami krążą śmigłowce. Władze ogłaszają weekendowy lockdown. Plaże są zamknięte. Wjazd do niektórych dzielnic możliwy tylko przez punkty kontrolne. Kiedy emocje opadają, zostaje szok. Jak to się mogło wydarzyć? Weterani z R S L są wstrząśnięci. Dziennikarze analizują godzina po godzinie, krok po kroku. Dochodzi do licznych aresztowań. Alan Jones zostaje skrytykowany przez regulatorów medialnych. Asema uznaje, że jego audycje mogły przyczynić się do podsycania nienawiści. Ale to nie zatrze obrazu tamtych dni. Cronulla Riots zostaną na zawsze zapamiętane jako jeden z najciemniejszych rozdziałów w historii współczesnej Australii.
A jak się tu żyje? Nie najtaniej. Średnia cena domu to ponad trzy miliony dolarów. Za mieszkanie prawie milion. Czynsze też wysokie, tysiąc pięćset za dom, sześćset pięćdziesiąt za mieszkanie tygodniowo. Ale nie brakuje chętnych, bo kto nie chciałby mieszkać trzy minuty od oceanu, mieć własny surfboard i poranną kawę z widokiem na fale. Cronulla ma też swoją historię. Pierwsi Europejczycy dotarli tu pod koniec osiemnastego wieku, ale nazwa Cronulla pojawiła się dopiero w tysiąc osiemset czterdziestym szóstym roku, nadana przez kapitana Owena Stanleya. Pochodzi od słowa Kuranula z języka Darawal, oznaczającego miejsce różowych muszli. Bo zanim pojawili się kolonizatorzy, ten rejon od tysięcy lat zamieszkiwali Darawalowie, rdzenni mieszkańcy południowego Sydney. Żyli z morza, z lasu, znali każdą zatoczkę, każdą ścieżkę. Do dziś w okolicy można znaleźć ich ryty skalne, mideny i inne ślady obecności, na przykład w pobliskim Royal National Park przy Gibbon Head. A jeśli zboczysz z głównego szlaku, trafisz do zupełnie innego świata. Za wydmami przy Boat Harbour kryją się THESHACKS, małe, dzikie chatki, często bez prądu i bieżącej wody, nielegalne, ale tolerowane. To ostatni bastion surf kultury w stylu lat sześćdziesiątych. Niektórzy mieszkają tu od pokoleń. Zero luksusu, tylko ocean, ognisko i cisza. W tym odcinku nie będzie recenzji restauracji. Dziś pokażemy Wam, jak naprawdę wygląda weekend po australijsku. Rozstawiamy się na plaży i robimy grilla jak lokalni, bez spiny, z widokiem na fale. Mamy w aucie wszystko, co potrzeba. Kuchenkę gazową, grill, ekspres do kawy, mikrofalówkę i gorący prysznic. Tu jest Australia w pigułce. I może właśnie za to ludzie kochają Cronullę i okolice. Boat Harbour, raj dla fanów cztery na cztery i ludzi, którzy wolą grillować na plaży niż smażyć się w korkach do Bondi. To jedno z ostatnich miejsc w Sydney, gdzie możesz wjechać terenówką prosto na piasek, rozłożyć daszek, wrzucić coś na ruszt i udawać, że jesteś na safari. Tylko zamiast lwów – mewy. Wjazd kosztuje i to niemało, ale hej, za dziką plażę z widokiem na ocean się płaci. To miejsce nie jest dla każdego. Nie ma ratowników, prysznica ani baristy z modną brodą. Ale jeśli masz koła z napędem, trochę przygody w sercu i szukasz plaży, gdzie można być sobą, to Boat Harbour mówi: wjeżdżaj śmiało.
Okej, kochani, dzisiaj gar kuchnia na plaży. Kangur ma tu taką kuchenkę, że szkoda gadać.
Robimy breakfast. Lunch później.
To nie jest zwykłe śniadanie, to śniadanie z widokiem. Dla niektórych może to tylko kawa i jajka, ale dla nas to symbol tego, jak Australijczycy spędzają wolny czas.
Później będziemy robić kiełbaski z grilla na lunch. Także serdecznie Was zapraszam. Jesteśmy w pięknym miejscu, gdzie można wjechać autem na plaży.
No powiedzcie, co byśmy zrobili bez Agnieszki? Bez niej nic nie działa jak trzeba.
Także, kochani, paluszki lizać. Już mamy do tego ogóreczki, pomidorki.
Boat Harbour daje wolność.
Dobrze.
Każdy robi, co chce. Jedni grillują, inni pływają.
Hmm.
Ktoś odpoczywa na masce auta z książką w ręku.
Śniadanko jak ta lala. Sól, pieprz. Proszę uprzejmie. Kangur będzie teraz degustował.
Boat Harbour to istny raj dla miłośników aktywności wodnych. Można tu popływać na desce surfingowej, posupować, czyli paddleboard, zabrać ze sobą kajak i eksplorować zatoczki wzdłuż wybrzeża. A jeśli masz maskę i rurkę, koniecznie wskocz do wody. W okolicach małej rafy można tu posnorklować i zobaczyć podwodny świat, którego nikt się tu nie spodziewa. Na południowym krańcu plaży Boat Harbour w Carnell, ukryta przed oczami większości mieszkańców Sydney, znajduje się niezwykła osada znana jako The Shacks. Tworzy ją około dwadzieścia pięć skromnych domków, zbudowanych głównie z drewna, blachy falistej i materiałów znalezionych w okolicy. Teren, na którym stoją te domki, należy nieprzerwanie od lat sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku do prywatnych właścicieli. Rodziny Holt, dziś reprezentowanej przez firmę Holt Group. W latach dwudziestych i trzydziestych dwudziestego wieku, podczas wielkiego kryzysu, gdy wielu Australijczyków zmagało się z biedą i bezrobociem, ludzie zaczęli budować tu swoje prowizoryczne schronienia. Co ciekawe, powstawanie The Shacks miało miejsce w czasach, kiedy australijskie prawo dotyczące własności ziemi oraz pozwoleń budowlanych nie było jeszcze jasno określone, a przepisy były luźno egzekwowane. Ponieważ teren był prywatny, właściciele gruntu przymykali oko na nieformalne osadnictwo, a czasami nawet pobierali symboliczne opłaty za zajmowanie niewielkich parceli. Dzięki temu mieszkańcy mogli wznosić swoje domki bez formalnych pozwoleń, traktując tę sytuację jako swoisty układ z właścicielem ziemi. Dziś wciąż mieszkają tu potomkowie pierwszych osadników, ale także nowi mieszkańcy, którzy wybrali to miejsce, szukając ciszy i bliskości natury.
Patrząc na dane i codzienne życie tych dwóch dzielnic, trudno nie odnieść wrażenia, że po dwa tysiące piątym roku Sydney się podzieliło. Cronulla pozostała niemal w całości w rękach białych Australijczyków, zamknięta, jednorodna, z własną plażą i tożsamością. Brighton-le-Sands, przeciwnie, stało się jeszcze bardziej wielokulturowe, z silną obecnością społeczności arabskiej i muzułmańskiej. Dwie plaże, dwa światy. Jeden zbudowany na potrzebie spójności, drugi na potrzebie wspólnoty w różnorodności. To, co wydarzyło się w dwa tysiące piątym roku, nie skończyło się wtedy. Ono wciąż rezonuje na mapie, w ludziach, w codziennym życiu miasta. Rasizm? On nie zniknął, zszedł z ulicy do spojrzeń, z megafonu do szeptu. Dziś Australijczycy rzadziej krzyczą, częściej udają, ale pod podszewką wciąż tli się nieufność. I jeśli udajemy, że jej nie ma, to znaczy, że niczego się nie nauczyliśmy. A najciekawsze w tym wszystkim, że tyle energii poszło na wybielanie Cronulli. W kraju, który przez dekady prowadził politykę białej Australii, a przecież należy do czarnych. Bo ta ziemia, zanim była plażą surfingową, była domem dla ludów Dharawal, Gadigal i Eora. Więc może zamiast kłócić się o to, kto tu bardziej swój, warto w końcu przyznać, że wszyscy jesteśmy gośćmi. I wiecie co? Australijczycy tak bardzo starali się wybielić Cronullę, że zapomnieli, że ten kontynent należy do czarnych aborygenów. Bo zanim była biała Australia, była czerwona ziemia, czarny sen i tysiące lat, których nikt nie pytał o zgodę. I może to jest ten moment, by w końcu to zrozumieć, przestać mówić i zacząć słuchać. Dzięki, że byliście z nami. Miejcie oczy szeroko otwarte na kolejne przygody głodnego kangura. Niech kangur będzie z tobą. Gdzie on skacze, tam dobre jedzenie.